Już ruszyło wszystko, co jest związane z tego przyszłorocznym finałem, a więc 13 stycznia 2013 roku, a cała rejestracja sztabów już się zaczęła. Przypominamy, że robimy to w tym finale elektronicznie, a więc chcemy, aby to wszystko przeszło przez internet, chcemy zaoszczędzić papieru, wysyłki, tak żeby to poszło jak najszybciej, a my już mocno pochylamy się nad tegorocznym finałem. Będziemy w Warszawie, nigdzie nie latamy, będziemy przez cały czas w Warszawie, w różnych miejscach, bo i pod Pałacem Kultury, na koncercie, będziemy także w studiu telewizyjnym. I teraz powoli także zbieramy wszystkie potrzebne nam dane w związku z naszym finałem, czyli ratowanie życia dzieci, małych dzieci i dla godnej opieki medycznej seniorów. To nasz temat. Po raz pierwszy połączyliśmy wiekowo dwie skrajności, a więc bardzo małe dzieci i bardzo dorosłych ludzi, bardzo już w podeszłym wieku. Ale warto to robić, tak myślę, że istotnie nam się to wszystkim przyda, chociażby, żeby podyskutować o tym podczas finału.